Idziemy przez dżunglę, a w dżungli kupę dzików.
O nie, czegoś takiego to ja nie widziałem. W jednym miejscu dwa szczeniaki i mały dzik.
Powiem wam tak, jestem teraz w szoku, co widzę na własne oczy. Patrzcie to.
A tak wygląda nasze dzisiejsze stanowisko. Trzeba lecieć pod wodę.
Hejka, witamy was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy na plażę.
Freedom Beach.
Na niej jeszcze nie byliśmy, jedziemy zobaczyć, jak wygląda. Coś nowego.
Spędzić tam cały dzień, zobaczyć zachód słońca. I są dwie opcje, żeby dostać się na tą plażę. Pierwszą opcją jest właśnie ten pomost i łódki, które tu się znajdują, one dopływają do tej plaży i można przepłynąć. Plaża się znajduje dokładnie, dokładnie tam. A drugą opcją jest dojechać po górach, dojechać do parkingu i przejść przez dżunglę. Nie jest to daleko, bo kilkaset metrów przejść przez dżunglę i dotrzeć właśnie do tej plaży. Wybraliśmy drugą opcję, bo jest bardziej przygodowa. Zabieramy Was z wami. Miłego oglądania.
Zabieramy was z nami.
Zabieramy Was z nami. Miłego oglądania. Popatrzcie, jak tutaj jest pięknie zielono. Ta zieleń jest po prostu cudowna. A my musimy się dostać tam na dole. Jak widzicie, tam jest właśnie plaża Freedom Beach. I musimy dojechać właśnie tutaj do góry i przejść się dżunglą i będziemy na dole na plaży. Ocean wygląda też pięknie, spokojnie. Jest po prostu cudowny dzień.
Ja to się tylko boję, że w dżungli tam będą zwierzęta jakieś, dlatego że ta dżungla jest ogromna, ale czego się nie robi dla pięknej plaży. Tak jak właśnie mówiłam, że będziemy napotykać różne tam zwierzątka, to już teraz dwie świnie. Co prawda myślałam, że to są dziki, bo są takie ogromne, że wyglądają jak dziki.
Są też pieski, są koguciki. No i ogólnie klimat jest przepiękny. O nie, czegoś takiego to ja nie widziałem. W jednym miejscu dwa szczeniaki i mały dzik.
Tato!
I słuchajcie, to będzie przyjaźń na całe życie na pewno.
Jaki dziczek, ale...
Międzygatunkowa przyjaźń. Ponad wszystkimi podziałami. Co, mordko, tak piskasz? Nie, powiedz, pieski wszyscy głaszczą, a mnie nikt nie głaszcze. Już nawet się nauczyłem tak merdać ogonkiem jak pieski.
Ciu.
Teraz dzika pogłaskamy. Może jak to brzmi słodko.
O, fajne.
Dziczek. Cześć, dziku. O, jeszcze kura przyszła zazdrośnica. A co gryziesz?
Jakie.
No co gryziesz?
Kura też do pogłaskania? Patrzcie, jaka to jest świnka. Dziko świnka albo dzik. Ale to nie wszystko. Patrzcie, co się dzieje tu pod motorem.
Jaki piękny. Dopiero urodzone. Ona mi przed chwilą jadła leżak.
Cała gromadka. I tak prowadzi właśnie droga przez tą dżunglę na Freedom Beach. W dole płynie strumyczek. Ścieżka piękna. A tu jeszcze kolega i dwie koleżanki. Patrzcie na te pięknie rozwinięte rośliny, na tą zieleń tutaj dookoła nas otaczającą. Jest po prostu przepiękna. Ale wielki pająk.
Idziemy przez dżunglę, a w dżungli kupę dzików. Malutkich, dużych. Chodźcie z nami.
No i mamy z górki. O wow. I mamy lekki problem. Wodospady. Jest tutaj strasznie dużo kamieni, dlatego mogę się wywrócić, ale czemu nie próbować? Powiem wam, że łatwo nie jest. Właśnie prawie się wywróciłam. Ale jednak miałam tego świadomość, bo tata powiedział, że jedziemy najpierw do dżungli, aby z dżungli przejść do plaży. Więc jednak się nastawiałam na coś takiego. Ale myślałam jednak, że chociaż trochę będzie łatwiejsze. No ale co? Ja jednak lubię takie przygody, więc idziemy teraz na plażę i będę dawała wam znać. Patrzcie, ile świń napotkałam. Powiem wam tak, jestem teraz w szoku, co widzę na własne oczy. Warto było tutaj przyjechać.
Patrzcie to. Normalnie cud.
A tak wygląda nasze dzisiejsze stanowisko do plażowania. Tu można sobie piwko kupić, smoothie. Jest też jedzonko. Ziemniaczki takie zapiekane. Nie kosztuje to dużo, bo 80 batów, czyli jakieś tam 10-11 zł. No jest pięknie. Korzystając z tej pięknej chwili, pozwolę sobie wygłosić apel do polskich Januszów, Grażynek. Jeśli któremuś, którejś z was leży w piwnicy na zbyciu jakiś parawan, to bardzo prosimy o przesłanie 3 kompletów, bo tutaj szukałem wszędzie i za cholerkę nie można nigdzie kupić. No wyobraźcie sobie, mamy takie wspaniałe stanowisko i jak tu wytrzymać bez parawanu? Po prostu się nie da. Także olbrzymia prośba i z góry dziękuję. Pierwsze wejście do wody. Opłukałem tylko twarz. Woda cudowna.
Warto było przejść przez dżunglę razem ze świnkami dzikami.
I brzydkimi wielkimi pająkami, których się bardzo boję.
Trzeba lecieć pod wodę. Jest to taka, widać, że kameralna bardziej plaża. Niewielka w porównaniu do tych, na których byliśmy my poprzednio.
Ale piękna.
Z jednej strony skałą odgrodzona, z drugiej skałą odgrodzona. Nie wiem, czy wcześniejsze to, co mówiłem, się nagrało, więc powtórzę. Jest tutaj dość dużo łódek, szybko się robi głęboko w porównaniu na przykład do Surin, bądź do innych plaż, na których byliśmy. I przypływa tu się, albo można dojść, tak jak my żeśmy doszli, albo przypływa tu się łódeczką z Patong, z tego miejsca, na którym byliśmy wcześniej, z tego takiego mostku, pomostu, zwał jak zwał. No i ludzie przychodzą sobie, spędzają cały dzień na plaży, następnie wsiadają, wracają do Patong i idą na Bangla Road na imprezę. Takie życie, co? Żyć nie umierać.
Idziemy dalej, ale żeby przejść na drugą plażę, to trzeba przejść wodą. Innego przejścia nie ma. Może tam jeszcze górą skałami, ale boję się, że moglibyśmy się przewrócić i sobie coś uszkodzić nogę. O, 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 niech się woda cofnie. I nagle ukazuje się taka... O, ale mnie ściągnęło. Piękna rajska mała plażyczka kameralna. Jeszcze bardziej niż tamta, na której my jesteśmy. I tam restauracja. Wybudowana z takich, na takich drewnianych palach. Pośród dżungli. Dziewczyny się tam już wspinają. A tu jeszcze wam pokażę. Często spotykane w Tajlandii reggae bary. No jest cudownie, ta zieleń znowu powtórzę, ale ona mnie strasznie urzeka. No i tak się prezentuje ta restauracja. Klimat na maksa. Coś, co ja uwielbiam. Natura. Wchodzimy dalej.
Jestem właśnie w moim królestwie, dlatego że moje królestwo to jest natura. A taką zieleń ja kocham. Czego więcej trzeba?
A tutaj jakie ktoś ma, popatrzcie, fajne łóżeczko na popołudniową drzemkę. Światło jest doprowadzone, więc wieczorami też można sobie poleżeć. No i relaks w takim klimacie. Nic więcej do szczęścia nie potrzeba.
Poszłyśmy sobie z mamą się przejść, bo jest tutaj taki fajny szlak. No ale tutaj chyba się idzie gdzieś w dół bardziej niż w górę.
No to jest inna ścieżka.
No.
O Boże, tutaj są widoki.
Ale ślicznie.
Można sobie też tam ten.
Weszłyśmy z mamą trochę wyżej na taką górkę, żeby wam pokazać, jak wygląda plaża Freedom.
Zejście na tą plażę nie było łatwe, ale dla takich widoków warto było tutaj się trochę poświęcić i zejść z przeszkodami. Patrzcie, jak to jest pięknie. I zaraz zejdę bliżej, żebyście mogli zobaczyć ją tak z połowy. Tutaj trochę nam zasłaniają drzewa i palmy. Czekajcie chwilę. Pokonam kilka schodków i zaraz wam pokażę. Patrzcie, jak to jest pięknie. Taka kameralna plaża zamknięta. Te łódki, to takie taksówki tutaj, bo widzę, że coraz częściej odpływają z ludźmi. Patrzcie. Po prostu pięknie. Na takiej plaży, w raju uśmiechu, z takim widokiem, ja to mogę zostać. Pozdro!
Teraz muszę przytulić moją syrenkę!
Prima aprilis, widzowie! Jeszcze jakiś czas się ze mną pomęczycie. Z tego oto miejsca chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Podziękować Wam, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Przejmę dzisiaj kwestię Zuzi. Zapraszam do pozostawienia subskrypcji, łapki w górę i zostawienia komentarza, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. I zapraszam do kolejnego odcinku. Cześć!
Pa, pa! Pa, pa!
<laughs>